Na razie wszystko wyglądało pogodnie i bez zakłóceń. Nikt niczego nie przeczuwał, aczkolwiek później badania historyków wykazały, że jeśli Niemcy mieliby oczy szeroko otwarte, inwazję dostrzegliby wcześniej. Dlaczego jej nie dostrzegli, tego już prawdopodobnie nie dojdziemy. I może dziękujmy im za to, że...
Ginie 3000 Amerykanów w ciągu godziny. Na 5 plażach niestety największego pecha, no inaczej to nie można nazwać, mieli niestety Amerykanie, lądując na plaży Omaha, jak większość pewno z Państwa gości oglądała ten słynny film Szeregowiec Ryan, Private Ryan, gdzie
Oczywiście ostrzał artylerii marynarki wojennej połączonych flot amerykańskiej i brytyjskiej, jak również należy tu wspomnieć o okrętach polskiej marynarki wojennej, które również wzięły udział w operacji Overlord, zabezpieczenia desantu z morza. Jest to oczywiście niewspółmierne do zaprezentowanego dzisiaj. Brały udział takie działa jak łącznie potwornymi kalibrami. Oczywiście powinniśmy mieć tutaj pewną dozę, powiedzmy, wyrozumiałości. Wtedy do plaż Omaha, Utah, Sword i tak dalej podchodziły okręty desantowe, które były ładowane 2-3 kilometrów od plaż. I dopiero wtedy podchodziły do plaż, otwierały się rampy i jak to widać, zaczynało się dla żołnierzy zgromadzonych w okrętach desantowych piekło.
Halo? Zebranie mają ci co było na początku. Zebranie mają ci co było na początku.
Zaskoczeni, totalnie zaskoczeni Anglicy wycofują się. Tym bardziej, że w zasadzie nie dysponują taką bronią, bronią przeciwpancerną, która pozwoliłaby im zatrzymać tego typu czołg.